Cześć, z tej strony Marcin, to jest Przeprogramowani Fit Code. Rekurencja, czyli temat, przez który wielu samoukom włos się jeży na głowie, budzi się ten syndrom oszusta na samą myśl, że ktoś nas o to zapyta na rozmowie kwalifikacyjnej. Tak przynajmniej było w moim przypadku. Próbowałem szukać odpowiedzi w internecie, słyszałem o jakiejś technice programowania, o funkcjach wywołujących samą siebie, widziałem jakieś przykłady z silnią i szczerze mówiąc tego typu materiały edukacyjne, których dużo jest w internecie, niespecjalnie pozwalały mi zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi. Tak się składa, że wszystko uległo zmianie, kiedy robiłem kurs C S pięćdziesiąt Introduction to Computer Science z Uniwersytetu Harvarda. Tutaj temat rekurencji był wyjaśniony w sposób bardzo zrozumiały, na rzeczowym przykładzie i wszystko to w mojej głowie zaskoczyło. Okazało się, że rekurencja, tak jak wiele innych tematów, które budzą przerażenie w programowaniu, nie jest niczym trudnym. Problemem raczej jest to, jak się ją na ogół tłumaczy. Sama w sobie jest czymś prostym, co można załapać bez żadnego problemu, nawet jeżeli nie mamy specjalnych zdolności matematycznych. Swoją drogą naprawdę polecam Ci ten kurs. Moim zdaniem to jest najlepszy kurs programowania, jaki w ogóle jest dostępny w sieci. Jakość jest niesamowita, to, że ten kurs jest darmowy, również jest niesamowite. Jeżeli jesteś samoukiem albo nie jesteś specjalnie zadowolony ze swoich studiów informatycznych, to naprawdę warto to zrobić. Zdobędziesz solidne fundamenty z programowania, z algorytmów, ze struktur danych. Co prawda przerabiając ten kurs nie zdobędziesz umiejętności pozwalających na budowanie wypasionych apek webowych, ale nabędziesz dużo pewności siebie i wypełnisz luki w zrozumieniu, czym informatyka i programowanie jest. Dla mnie to była niesamowita wartość. Zdecydowanie widzę wielką różnicę w moim rozwoju przed tym kursem i po jego zrobieniu. Dobra, wracamy do tematu rekurencji. Często słyszy się, że rekurencja to jest technika programowania. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej wejść na poziom wyżej i traktować rekurencję jako metodę rozwiązywania problemów, która polega na tym, że bierzemy duży problem i rozbijamy go sobie na coraz to mniejsze podproblemy. I ten proces kontynuujemy do momentu, aż otrzymamy podproblem tak prosty, że będziemy sobie w stanie z nim poradzić. Ok, weźmy sobie duży problem, nie będzie to silnia, nie będzie to ciąg Fibonacciego. Skorzystajmy z czegoś bardziej życiowego. Pomyśl sobie, że jesteś na imprezie i jeden z uczestników, już lekko pijany, wyciąga ze swojego plecaka, nie wiedzieć czemu, słownik języka Suahili. I mówi tak: dam stówkę tej osobie, która przewracając jak najmniej stron, znajdzie trzy podane przeze mnie hasła w tym słowniku. W całym wyzwaniu jest jeden haczyk, ze słownika została wyrwana strona ze spisem treści. No i teraz jak ugryźć ten stosunkowo złożony problem? Nie mamy spisu treści, nie mamy intuicji co do rozkładu słów w porządku alfabetycznym w tym języku. Jak sobie z tym poradzić, żeby zapewnić sobie wygraną? Są dwa nieskuteczne podejścia, z których skorzysta pewnie większość lekko podpitych uczestników tego konkursu. Pierwszy to tak zwane przeszukiwanie słownika na pałę, czyli otwieramy słownik w jakimkolwiek miejscu, No i sprawdzamy, czy się udało. Jeżeli nie, to otwieramy go znowu na pałę w innym miejscu, licząc, że w końcu trafimy na stronę z interesującym nas słowem. Gdybyśmy mieli do znalezienia tylko jedno słowo, no to może sprzyjać nam szczęście i faktycznie to przeszukiwanie na pałę mogłoby dać nam zwycięstwo. Ale słowa są trzy, tak więc nastąpi regresja do średniej, siłą rzeczy. Przy którymś ze słów ta technika nas zawiedzie, no i będziemy musieli przerzucić zdecydowanie za dużą ilość kartek, żeby zapewnić sobie zwycięstwo. Druga metoda to jest przeszukiwanie słownika od deski do deski. Zaczynamy na początku i walimy strona po stronie. W przypadku słów na A może być całkiem skuteczne, w przypadku słów na Z no nie bardzo. Tak więc tutaj również nie mamy gwarantowanej strategii, która przyniesie nam zwycięstwo. No i teraz podam Ci sposób podejścia do tego tematu, który zapewniłby Ci zwycięstwo w największej ilości przypadków. Mianowicie bierzesz ten słownik i otwierasz go mniej więcej w połowie. Powiedzmy, że pierwsze hasło, które szukamy, to napęda. Otwieramy słownik mniej więcej w połowie i patrzymy na hasła, które widzimy w tym otwartym przez nas miejscu. Powiedzmy, że są tam słowa na literę F. Jako że jesteśmy lekko pijani, podirytowani tą sytuacją, chcemy sobie poradzić z tematem jak najszybciej. Powiedzmy, że kolega ma jakieś tam zapasowe słowniki, to bierzemy ten nasz słownik i rozrywamy go na pół. Jedną część mamy w ręce lewej, drugą część mamy w ręce prawej. I zastanawiamy się, czy to nasze słowo napęda będzie w części pierwszej, czyli słowa, które są w alfabecie wcześniej niż F, czy może w tej drugiej części, którą mamy w ręce prawej, czyli wszystkie słowa, które następują po literze F. Jako że alfabet znamy, no to wiemy, że nasze hasło napęda na pewno znajduje się w tej części, którą mamy w prawej ręce, tak więc część lewą możemy odrzucić i teraz mamy pewność, że jedyne, co nas interesuje w dalszych rozważaniach, to ta część słownika, która została w ręce prawej. I co robimy dalej? Traktujemy tą pozostałą część, jakby była całym słownikiem. Ponownie otwieramy tą część w połowie, patrzymy, co widzimy, powiedzmy, że jest to litera S i ponownie rozdzieramy nasz słownik na pół. I zastanawiamy się, czy słowo napęda występuje w słowniku przed literą S, czy po literze S. No wiemy, że przed literą S, tak więc odrzucamy tą część, którą mamy w prawej ręce i interesuje nas dalej tylko ta część w ręce lewej. I robimy tak aż do momentu, gdy natrafimy na stronę z interesującym nas hasłem napęda. W najgorszej sytuacji, jaka może nas spotkać, no to w naszej ręce zostanie ostatnia strona z tego porwanego słownika i to właśnie na niej będzie słowo napęda. I właśnie takie podejście do rozwiązania tego problemu jest przykładem rekurencji, a taką strategię rekurencyjną nazywamy dziel i rządź. Tutaj bez wchodzenia w szczegóły złożoności obliczeniowej i notacji wielkie O, co ciekawe, taka strategia daje najlepsze efekty przy rozwiązywaniu tego typu problemów.
Jeżeli chcemy rozwiązywać problemy w ten sposób w naszym kodzie, no to na ogół sprowadza to się do napisania funkcji, która wywołuje samą siebie. I teraz pytanie, jak zaprojektować funkcję, która będzie spełniała nasze oczekiwania. Jest na to określony przepis. Takie funkcje posiadają jakiś warunek logiczny, który definiuje, czy wystąpił przypadek rekurencyjny, w którym chcemy wywołać funkcję po raz kolejny, przekazując jej jako argument ten nasz podproblem, tak żeby go uprościć i przybliżyć się do rozwiązania. W przypadku naszego słownika to było po prostu zadecydowanie, którą część słownika bierzemy, a którą odrzucamy. A drugi warunek to wystąpienie tego naszego przypadku bazowego. Przypadek bazowy zachodzi wtedy, kiedy już problem jest tak prosty, że możemy uzyskać jego rozwiązanie i kończymy proces wywoływania funkcji przez samą siebie. W przypadku słownika jest to moment, w którym natrafimy na stronę zawierającą interesujące nas hasło. Jedyne, co nam wtedy pozostaje, to podanie ilości stron, które musieliśmy przewertować, aby do tego hasła trafić. Zaraz pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce, ale zastanówmy się, po co w ogóle nam ta cała rekurencja, kiedy to się przydaje. Ano właśnie przydaje się podczas przeszukiwania i sortowania struktur danych. Większość skutecznych algorytmów, takich jak quicksort, merge sort, dziel i rządź przy przeszukiwaniu drzew binarnych, to są właśnie algorytmy oparte o rekurencję i biblioteki, z których korzystasz do rozwiązywania tego typu problemów, właśnie na ogół korzystają z algorytmów rekurencyjnych. Trzeba oczywiście mieć na uwadze, że nie ma róży bez kolców. W przypadku rekurencji mamy niebezpieczeństwo, że błędnie zdefiniujemy przypadek bazowy, co doprowadzi do wystąpienia stack overflow. Czyli ta nasza funkcja rekurencyjna będzie się chciała wykonywać w nieskończoność, bo nigdy nie natrafimy na przypadek bazowy. No i to będzie trwało aż do momentu, gdy zabraknie dostępnej pamięci, a nasz program najzwyczajniej w świecie się wykrzaczy. Jak każde podejście, również podejście rekurencyjne czasami sprawdza się świetnie, a czasami przyniesie nam więcej problemów niż korzyści. Teraz oczywiście chcielibyśmy zobaczyć tę rekurencję w praktyce, napisać jakąś funkcję. Ja nie chciałbym Cię katować przykładem opartym o silnię czy o ciąg Fibonacciego, więc napiszemy sobie prosty algorytm oparty o tak zwane przypuszczenie Collatza, które również poznałem w ramach kursu C S pięćdziesiąt. Zobaczmy, o co w tym przypuszczeniu Collatza chodzi. No jest to przypuszczenie dotyczące dodatnich liczb całkowitych i możliwości doprowadzenia ich do wartości jeden. Zgodnie z przypuszczeniem Collatza jest to zawsze możliwe, jeżeli podążamy za następującym algorytmem. Jeżeli argument naszej funkcji jest równy jeden, to zatrzymujemy się, bo otrzymaliśmy wartość, na której nam zależało od początku. Jeżeli n jest parzyste, to powtarzamy nasz algorytm dla n przez dwa. A jeżeli n jest nieparzyste, to wywołujemy naszą funkcję dla trzy n plus jeden. No i ten nasz algorytm ma zwrócić liczbę kroków, którą potrzebowaliśmy, aby doprowadzić nasz argument wejściowy do liczby jeden. Możesz sobie zatrzymać wideo, przeczytać sobie to na spokojnie, zastanowić się, czy rozumiesz ten problem w pełni. Jeżeli tak, to przechodzimy do edytora, napiszemy sobie tą funkcję i w debuggerze zobaczymy, jak ta rekurencja nam działa. Dobra, teraz żebyśmy pamiętali, o co nam naprawdę chodzi, to skopiuję sobie te nasze warunki.
Biorę to jako komentarz i teraz mogę się skupić na pisaniu funkcji, która nam to odzwierciedli. Funkcję nazwę Collatz, przyjmie ona jako argument n. Nasz argument n będzie liczbą, którą chcemy sprowadzić do jeden, a sama funkcja zwróci tą liczbę kroków, która była potrzebna, aby do tego doprowadzić. No i teraz spójrzmy na te nasze warunki, co my musimy tutaj zrobić. Gdzie jest przypadek rekurencyjny, a gdzie jest przypadek bazowy? No przypadkiem bazowym jest ta sytuacja, otrzymaliśmy n, chcemy się zatrzymać, chcemy tylko zliczyć ilość kroków, jaką wykonaliśmy. A tu mamy dwa przypadki rekurencyjne dla parzystego i nieparzystego n różnego od jeden. Dobra, no to pierw obsłużmy ten przypadek bazowy. If n równa się jeden, to zwracamy zero, bo więcej kroków już wykonywać nie musimy. A teraz obsłużmy przypadek rekurencyjny. Sprawdzamy, czy n jest parzyste za pomocą operatora modulo. Jeżeli jest parzyste, to wywołujemy naszą funkcję ponownie dla n przez dwa, ale o czym musimy pamiętać, to o dodaniu jeden, a to dlatego, że wykonaliśmy kolejny ruch, a ilość tych ruchów chcemy właśnie zliczyć, więc za każdym razem musimy tą jedynkę sobie dodawać, żeby w ostateczności otrzymać liczbę ruchów. Bo patrz, w przypadku bazowym zwrócimy sobie zero, więc będziemy mieli zero plus ileś tam jedynek, które potrzebowaliśmy, aby do tego zera dojść. To będzie świetnie widać w debuggerze już za chwilę. Jeżeli liczba jest nieparzysta, to wywołujemy Collatz dla trzy razy n dodać jeden i tu również dodajemy sobie jedynkę, żeby zliczyć ten ruch. No i to wszystko. Jedyne, co nam pozostało, to wywołać tą funkcję. Opatrzmy ją sobie console logiem, tak żeby dostać wynik i będzie ilość kroków. Collatz. Zobaczmy, jakie jest rozwiązanie do dodatniej liczby całkowitej dwadzieścia jeden. Teraz, aby zobaczyć, co się tutaj dzieje, ustawimy sobie dwa breakpointy na przypadku bazowym i na przypadku rekurencyjnym. Odpalamy, no i zobaczmy, co się dzieje. No jako że n jest równe dwadzieścia jeden, to przypadek bazowy oczywiście w tej przypadku nie występuje. Mamy przypadek rekurencyjny. Jako że dwadzieścia jeden liczbą parzystą nie jest, no to wejdzie nam w tego brancha. Faktycznie tak się stało. I funkcja wywoła się dla trzy razy dwadzieścia jeden plus jeden, czyli będziemy mieli sześćdziesiąt cztery. Zobaczmy, czy faktycznie tak jest. Tak, sześćdziesiąt cztery. Liczba parzysta, czyli lecimy na pół, trzydzieści dwa, znowu na pół, szesnaście i znowu na pół osiem, znowu na pół cztery, znowu na pół dwa, znowu na pół jeden i jesteśmy w przypadku bazowym. I teraz będzie działa się cała magia.
Zwracamy zero. Tym oto sposobem kolejne ramki, które mieliśmy w call stacku, zaczęły zwracać swoje wartości. Każda ta jedynka, którą tutaj mieliśmy, sumowała się i otrzymaliśmy w ostateczności ilość kroków siedem. I to, jak w tym przypuszczeniu było powiedziane, działa dla każdej dodatniej liczby całkowitej. Jak nie wierzysz, to możesz sprawdzić na kartce samodzielnie. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił zrozumieć Ci rekurencję. Wiesz już też, że w praktyce stosuje się ją przede wszystkim w algorytmach przeszukujących i sortujących struktury danych. Jeżeli masz jeszcze jakieś wątpliwości, to daj proszę znać. Jeżeli chciałbyś więcej tego typu tematów związanych z algorytmami, strukturami danych, a może chciałbyś, żebym poruszył jakieś tematy bardziej związane z programowaniem funkcyjnym, przydatnym w programowaniu webowym, czyli na przykład funkcje czyste, partial application, currying, to jest coś, z czego się często korzysta w Reakcie, to również daj znać, ja z chęcią się podzielę tego typu wiedzą. Ale jako że to nie jest takie stricte web deweloperskie, to muszę wiedzieć, że jest ktoś tym zainteresowany. Dzięki Ci za uwagę, z tej strony Marcin Czarkowski, widzimy i słyszymy się już niedługo na przeprogramowani kropka p l. Siemanko.